Się nieprzypadkowo, bo po to, by powiedzieć o aktualnej sytuacji filii, o ofercie dydaktycznej, o planach na najbliższą przyszłość, ale też o kwestii niezwykle istotnej, jaką jest współpraca pomiędzy miastem a Katolickim Uniwersytetem Lubelskim. Bez współpracy nie jesteśmy w stanie zbudować przyszłości dla uniwersytetu, bez oparcia o potrzeby lokalnej społeczności. Pozwólcie Państwo, że przedstawię osoby najważniejsze. Rektor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, prezydent Stalowej Woli Lucjusz Nadbereżny, kształcenia Ewa Trzaskowska oraz gospodarz tego miejsca od niedawna, pełnomocnik rektora Filii K U L, profesor Michał Wyrostkiewicz. Oddaję głos Mirosławowi Kalinowskiemu.
Witam serdecznie wszystkich prezydentowi. Jesteśmy dzisiaj tutaj w naszej historii czterdziestu czterech lat K U L w Stalowej Woli. To ważna chwila, kiedy przedstawiamy w społeczności lokalnej Uniwersytetu Lubelskiego. Państwo, którzy może znają historię naszej obecności, odnajdą takie wydarzenie w roku dziewięćdziesiątym, kiedy powstała filia Wydziału Nauk Społecznych. Oferując, nawiązujemy do tego, że teraz podnieśliśmy, podnieśliśmy status obecności naszej Stalowej Woli nie jako filia wydziału, tylko filia uniwersytetu, co jest zgodne z aktualnie obowiązującą. To sprawia, że możemy zaoferować znacznie szerszy pakiet kierunków. Za chwilę pani prorektor. Chcę w tym miejscu przywołać osobę, bez której nasza obecność nie byłaby tu możliwa od tylu lat. Ówczesnego proboszcza Edwarda Frankowskiego, który będąc proboszczem parafii Polski organizował te pierwsze spotkania, które doprowadziły do momentu, w którym się obecnie znajdujemy. Ksiądz biskup dalej nam patronuje, odbywamy liczne, również i dzisiaj jest z nami również w sposób duchowy jeszcze w późniejszym czasie. Pragnę Państwa zapewnić, że w zmieniających się zapisach ustawowych związanych ze szkolnictwem wyższym w ostatnim czasie znacząco myślę, że to spotkanie i zaprezentowanie nowego roku akademickiego nie jest naszym ostatnim słowem, to jest początek. Dziękuję serdecznie miastu na ręce pana prezydenta Naszej obecności przez długie lata. Mogę tak powiedzieć wieloletniego, że rzadko spotyka się samorządowców, którzy w taki sposób wspierają życie uniwersyteckie, nie tylko podpisując listy intencyjnej deklaracji, porozumienia, memoranda, ale również swoje, swój potencjał w infrastrukturze uczelni. Między innymi ten budynek, który od wielu lat spełnia te kryteria, które służą promocji nauki. Bardzo dziękuję więc na ręce pana prezydenta, całej społeczności miasta Stalowa Wola za te lata wspólnych działań. Mogę zapewnić, że staramy się również na uniwersytecie, obecne władze, by rozszerzyć waszej społeczności. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy księdzu rektorowi i poprosimy o zabranie Lucjusza Nadbereżnego.
Księże rektorze, szanowni państwo, e, chciałbym wyrazić wielką radość i wdzięczność za decyzje, które zostały podjęte przez księdza rektora, Senat Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego, które podnoszą rangę naszej uczelni do filii uniwersytetu. Nie ukrywam, że to jest realizacja wniosku, oczekiwań, które dawno były społeczności lokalnej, do władz uniwersytetu, aby jednoznacznie wskazać e, miejsce tej uczelni w Stalowej Woli, e, również w strukturze e, K U L-u i cieszymy się, że bo ona daje jasny, wyraźny kierunek do nie tylko obecności Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w Stalowej Woli, która, mam nadzieję, ostatecznie przecina wszelkie spekulacje w tym temacie, drogą wskazującą na rozwój, na stałą obecność i na to, że Katolicki Uniwersytet Lubelski będzie działał właśnie w tej idei uniwersum, że to nie tylko profilowanie w kierunku nauk technicznych, które są oczywiście bardzo ważne, jeśli chodzi o profil, które są bardzo ważne, jeżeli chodzi o nasze specjalizacje, ale pamiętajmy, że uniwersytet w swojej idei ma kształtować również dodatkowe dziedziny nauki i również dawać horyzonty rozwoju różnym młodym i starszym osobom w Stalowej Woli, które niekoniecznie widzą się tylko i wyłącznie w profilu technicznym miasta. I to, co nas jako samorząd bardzo mocno cieszy, to są te deklaracje nowych kierunków, które tutaj będą właśnie uniwersytet, rozwój nauki, wiedzy pod względem społecznym, pod względem To jest również bardzo potrzebne, aby Stalowa Wola mogła się rozwijać w wielu płaszczyznach, również tych naukowych, również pod względem zdobywania wiedzy przez studentów, młodych ludzi. I za tę decyzję chciałbym bardzo serdecznie podziękować, docenić jej i zadeklarować, że samorząd miasta Stalowej Woli, tak jak do tej pory, w swojej strategii oczywiście będzie widział wsparcie dla uczelni wyższych, w tym dla Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego w Stalowej Woli, a szczególnie również dlatego, że idea K U L-u oprócz propagowania nauki, wiedzy jest oparta na silnym fundamencie wartości, to co również podkreślił ksiądz rektor, chociażby osoba księdza biskupa Edwarda Frankowskiego, Pater Urbis dla Stalowej Woli i tego wszystkiego, co jest związane, właśnie bardzo istotne w dzisiejszych czasach, aby obok wiedzy, obok nauki były również kształtowane tutaj wartości, aby były kształtowane postawy, które będą budowały silne fundamenty rozwoju miasta Stalowej Woli, nie tylko oparte na nauce, ale również na wartościach. I za to chciałbym bardzo serdecznie podziękować i jeszcze raz wyrazić wielką nadzieję, że ten nowy moment otwarcia, kiedy K U L Stalowej Woli jest już w randze filii, że to jest nowe otwarcie, nowa nadzieja na rozwój Uniwersytetu w Stalowej Woli. Bardzo serdecznie dziękuję.
To niezwykle ważne dla nas deklaracja, ale przede wszystkim ta atmosfera budowania wspólnych relacji. Panie prezydencie, dziękujemy serdecznie. Ale tak jak pan wspomniał, nie każdy może odnajdywać się w tym inżynieryjnym klimacie i ofercie, którą dotychczas miał Uniwersytet w Stalowej Woli. O nowej ofercie dydaktycznej, ale też planach pani profesor Ewa Trzaskowska.
Szanowni Państwo, ja przechodząc już do szczegółów zaoferować. Pierwsza podstawowa chyba informacja to to, że kierunki studiów będą prowadzone na wydziałach, które są w Lublinie. Czyli będą to ci sami prowadzący, będzie to ta sama bardzo wysoka. Kilka nowych kierunków, które proszę Państwa, w siedemdziesiątym siódmym roku e, zaczęliśmy tutaj współpracę od takiego kierunku nauki o rodzinie. I to jest ten kierunek, który się jako jeden z Woli. To będzie kierunek, który Bezpieczeństwo narodowe, pierwszy i drugi stopień, prowadzony przez Wydział Nauk Społecznych. Kolejny prowadzony przez prawo to będzie administracja. Zaczynamy od pierwszego stopnia. I kierunek dietetyka, który będzie kierunkiem, który już był, chociaż zakres i zajęć, i treści, które zaproponujemy, będą tego kierunku. Chcemy również rozszerzyć ofertę studiów podyplomowych i międzydyplomowe dające uprawnienia nauczycielskie. Będzie takim wstępem, aby w przyszłości również tutaj pedagogika wczesnoszkolna mogła zaistnieć. To od nowego oczywiście semestru. W dalszych latach planujemy kolejne kierunki. Także dzisiaj z tej oferty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia trzy propozycje. Dziękuję.
Dziękujemy pani prorektor do spraw kształcenia Ewie Trzaskowskiej. I na koniec poproszę profesora Michała Wyrostkiewicza, który, przed którym właśnie to wyzwanie, jakim jest filia K U L w Stalowej Woli.
Dziękuję bardzo, księże rektorze, panie prezydencie, szanowni państwo. Dopełniając tych wszystkich słów, które już zostały powiedziane, chcę państwu powiedzieć na temat funkcjonowania filii, czym ona jest. Słyszeliśmy już o tym od księdza rektora, od pana prezydenta, że to ewidentny awans ośrodka. Tak, trzeba to wyraźnie powiedzieć. Kiedy wydział został przekształcony w filię, to ośrodek awansował w strukturze uniwersytetu, w hierarchii różnych instytucji uniwersyteckich. Mamy tu filię. Filię, czyli córkę całego uniwersytetu. Nie skupiamy się, co także już było powiedziane, jedynie na wąskiej grupie nauk, które są w ramach jednego wydziału, ale chcemy tutaj Państwu, o czym już Państwo słyszeliście przed chwilą od pani prorektor, oferować bardzo szeroki wachlarz dyscyplin. I taką formułę umożliwia nam filia. Filia, która, której struktura jest odbiciem struktury uniwersytetu. Filia jest podzielona na kolegia dydaktyczne. I bardzo chcę to podkreślić, że mówimy tutaj o kolegiach dydaktycznych, co sprawia i co jednoznacznie pokazuje, że w tym momencie filia skupia się na dydaktyce, na kształceniu. Słyszeliśmy od pani rektor, że ci sami prowadzący, ci sami badacze, którzy w Lublinie prowadzą swoje badania naukowe, tutaj będą przekazywali wiedzę. Chcę to mocno podkreślić. My nie mówimy o wiedzy, którą gdzieś pozyskujemy jak w szkole wyższej, Tylko są to oryginalne badania naszych pracowników przekazywane w zajęciach. A więc prawdziwa, wysokiej jakości dydaktyka uniwersytecka w sześciu kolegiach dydaktycznych. W Kolegium Nauk Teologicznych, Nauk Prawnych, Nauk Humanistycznych, w Kolegium Nauk Inżynieryjno-Technicznych i Nauk Ścisłych i o Zdrowiu. Wszystko, co mamy w uni- na Uniwersytecie w Lublinie, może być tutaj reprezentowane dzięki formule, dzięki formule filii. Dydaktyka, która tutaj się będzie odbywała, oprócz kierunków, o których wspominała pani rektor, o których pani rektor powiedziała, jako nowych kierunkach, będzie też dotyczyła tego, co do tej pory, więc inżynierii środowiskowej. Do tego będziemy wykorzystywać ten nowoczesny budynek i inne nowoczesne budynki, które są obok, w bliskim sąsiedztwie i bardzo dobrze wyposażone nowoczesne laboratoria. Tutaj studenci będą mieli szansę skorzystać z tego wszystkiego. Już mają, a ci kolejni, którzy przyjdą studiować dietetykę, będą mogli tutaj w ramach zajęć dydaktycznych korzystać z nowoczesnego sprzętu, z nowoczesnych laboratoriów. Proszę Państwa, siłą filii jest to, że mamy bardzo duże zaplecze badawcze, jeśli można tak powiedzieć, w Lublinie. Tutaj mamy dydaktykę na tych badaniach oparte. Drugi punkt, który jest siłą filii, to są nowoczesne budynki, nowoczesna infrastruktura i nowy, dobrze działający sprzęt. Kadra dydaktyczna sprawdzona w Lublinie będzie się sprawdzać teraz w Stalowej Woli. Liczymy, jesteśmy przekonani, że to jest droga w kierunku sukcesu. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy panu profesorowi Michała, Michałowi Wyrostkiewiczowi. Jeśli macie Państwo pytania, to teraz jest czas na nie, więc zachęcam do ich zadawania. Ewentualnie, gdyby, gdyby była taka potrzeba, to też podam swój mail, żebyśmy pozostali w kontakcie już po zakończeniu briefingu i wszelkie Państwa wątpliwości czy dodatkowe, jakaś dodatkowa potrzeba wiedzy na temat funkcjonowania uniwersytetu, to już zachęcam do bezpośredniego kontaktu ze mną oraz z biurem prasowym.
Ja chciałabym zapytać, czy na takie działania nie jest trochę za późno, bo w świadomości młodych ludzi ten kult w Stalowej, w Stalowej jest, ale on już jest pogrzebany.
Nie, ja myślę, że na takie działania nigdy nie jest za późno. Zawsze jest czas, kiedy możemy przedstawić ofertę. Może dla niektórych myślących zbyt krótkowzrocznie może się tak wydawać, natomiast w perspektywie to uważam, że, że każde działanie jest właściwe. My nie oczekujemy tutaj, tak jak to było w przeszłości, po trzy tysiące czy pięć tysięcy studentów, jak to było w minionych latach i prawie dwadzieścia tysięcy absolwentów. My chcemy kształcić elitę, ludzi, którzy, jak podkreślił pan prezydent, kierują się wartościami chrześcijańskimi, przekładają to również na swoje życie zawodowe i myślę, że ta oferta jest właściwie przygotowana I tutaj nie oczekujemy tysięcy studentów. My chcemy kształtować ludzi, którzy chcą profesjonalnie być przygotowani we właściwej hierarchii wartości.
A ilu w tej chwili studentów korzysta z oferty filii?
W tej, w tej chwili z oferty firmy korzysta, filii korzysta niespełna stu studentów.
Na wszystkich kierunkach i rocznikach.
Na wszystkich tych kierunkach, które teraz są, czyli na inżynierii środowiska, materiałowej i na prawie.
Na wszystkich rocznikach.
Tak, na wszystkich rocznikach.
Czy ktoś jeszcze z Państwa? Zachęcam, póki jest możliwość. Jeśli nie, to dziękujemy za spotkanie, ale e, mamy też dla Państwa takie mm, drobne upominki, które przywieźli, przywiózł ksiądz rektor. E, zapraszamy również na kawę. E, więc, która jest tam w sali, tak.
Która jest w sali zero zero jeden. Zero.
E, więc zapraszam. E, przekażemy tutaj te nasze upominki, koledzy pomogą. A ja